Trzymajcie się ciepło. Zrobimy tę robotę.
Przestań się mazać. Chłopaki nie płaczą.
Nie doceniałem cię, ale teraz to się wszystko zmieni. Uczynię cię moją prawą ręką. Koniec z dziwkami. Zajmiesz się tym, co jest naprawdę interesujące. Haracze, narkotyki, wymuszenia. Poznasz smak prawdziwej gangsterki.
Jarek, ale ja nie chcę. Mam już dość bycia gangsterem. Nie jestem żadnym twardzielem.
O czym ty do mnie rozmawiasz? Głowa cię nie boli?
Jarek, nie pasuje mi takie życie. Chciałbym zająć się czymś, co naprawdę lubię. Chciałeś, żebym wyszedł spod kosza, więc wychodzę.
I że co na przykład zamierzasz robić?
Produkcja muzyczna. Mam trochę szmalu na rozruch. Postanowiłem otworzyć niezależną wytwórnię.
Może ty się jeszcze, kurwa, zajmiesz hodowlą jedwabników? Przecież ty się nie znasz na muzyce.
Od 3 lat oglądam codziennie MTV. To na początek wystarczy. Nie wiem, czy osiągnę sukces, czy trafię na listy przebojów, ale decyzję już podjąłem. Spróbuj mnie zrozumieć.
Mateusz, sprawdź mi tę całą branżę muzyczną i dowiedz się, czy można na tym zarobić. Jeżeli tak, to wchodzimy w ten biznes. A, i jak Duduś coś nagra, to załatw, żeby to było pierwsze miejsce na liście przebojów.
Ale to chyba ludzie decydują.
To dowiedz się, jacy ludzie, i porozmawiaj z nimi po swojemu.